Zdecydowane nie dla genetycznie modyfikowanej żywności. Z takim hasłem na transparentach w sobotnie popołudnie przeszła ulicami Opola grupa młodzieży. Większość z osób, które spotkaliśmy na opolskim rynku, akcję ekologiczną potraktowała z przymrużeniem oka. Opolanie zapytali przed kamerą o genetycznie modyfikowaną żywność, zdania mają jednak podzielone.
Osobiście preferuję warzywa ekologiczne, ponieważ sam <laughs> mój ojciec jeździ do znajomych na, na wieś i takie warzywa jem.
W tym momencie większość takiej żywności jest i nie widzę jakichś negatywnych skutków i nie przypuszczam, że będą.
Wywołuje to między innymi raka. Także mój brat w danej chwili jest chory na białaczkę szpiku kostnego. Mam świadomość tego, że są znaczące później problemy z tym. Także jestem zdecydowanym przeciwnikiem.
Sami organizatorzy happeningu przyznają, że podobne akcje rzadko przynoszą pożądany efekt, nawet w przypadku zdecydowanych głosów sprzeciwu.
Po organizacji wcześniejszych happeningów e, nie było z odzewu z, jakby od społeczeństwa. Oczywiście ludzie nie zgadzają się z tym, nie chcą, siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent społeczeństwa jest przeciwna uprawom genetycznie modyfikowanych roślin, lecz e, nikt w to zbytnio się nie angażuje, prawda? Każdy myśli, że to nie, nie dotyczy nas na co dzień, ale idąc do sklepu, prawda, każdy z nas spożywa e, te produkty, więc każdemu z nas powinno zależeć na zdrowiu.
Młodzież nie poprzestała na happeningu, wystosowała też pisma z zapytaniami o genetycznie modyfikowaną żywność do posłów ziemi opolskiej.